Jeżeli oglądaliście filmy, dwa ostatnie, to wiecie, że nas zalało, a dokładnie to pomieszczenie nam zalało, całą pracownię. Na szczęście maszyny z tego, że stoją <laughs> na maszynach. Maszyny, że stoją na regałach, to ich nie dotknęła wilgoć. Czy wilgoć może i w powietrzu troszeczkę ich tam dotknęła. Wiadomo, tutaj było bardzo dużo wody, nie tylko czystej, też brudnej. Ale najbardziej dostała podłoga, ściany, jakieś meble, które leżały na podłodze, rzeczy, które leżały na podłodze. I co następuje? W poniedziałek zostało zgłoszone do gminy, bo lokal jest gminny. We wtorek został dokument, protokół szkody przekazany do ubezpieczyciela, przynajmniej tak twierdzi gmina, do której dzwoniłem, że postarają się to przesłać we wtorek do ubezpieczyciela, do PZU, co się okazało. Potem w środę babka się z gminy kontaktowała ze mną, żeby ustalić jeszcze jakieś szczegóły, które PZU chce. Minął czwartek, mamy piątek. Ja tu myślałem, że w weekend już wejdę zrywać na przykład podłogę, no bo to podłogę trzeba zerwać, wyrzucić ją, tak naprawdę zutylizować. Nic się z tego <laughs> nie wydarzy, z tego względu, że nikt się ze mną do tej pory jeszcze nie skontaktował. Mamy co prawda początek piątku, ale no PZU jak to PZU nie będzie pewnie chciało wypłacić pieniędzy zbyt szybko i zbyt dużo i będą zwlekać ile mogą tak naprawdę. A jeżeli to ma trwać 3 miesiące, no to ja za tydzień będę to już zrywał na własne widzimisię tak naprawdę i nie będę czekał na PZU. Tak przynajmniej myślę, z tego względu, że nie ma na co czekać. Ja to muszę skończyć maksymalnie tydzień w półtora, jeszcze suszyć, pozamawiać rzeczy, pokupować rzeczy, porobić wszystko. No i wiadomo, nie będę się szarpał z rzeczoznawcą zapewne. Mam nadzieję, że przyjedzie, że dzisiaj się ktoś skontaktuje ze mną, a jak nie, no to w poniedziałek maksymalnie, bo chciałbym z tą robotą wejść jak najszybciej. I też bym chciał jednak odzyskać pieniądze za to, co tu włożyłem, bo remont był robiony w tym roku. Od marca do prawie że lipca. Także półtorej miesiąca mniej więcej tutaj pracowaliśmy tak na pełnych obrotach. I nas zalało i trzeba od nowa robić remont w jednym z pomieszczeń. Plus chyba też łazienkę trzeba będzie zburzyć i postawić na nowo. To zdecyduję, jak już otworzę ścianę, bo ściany też namokły. Tyle.